Cześć kochani, dzisiaj będzie film, o który bardzo wielu z Was mnie pytało, a mianowicie tak, mój zwierzęcy przyjaciel. Otagowała mnie Boogie Silver, bardzo serdecznie pozdrawiam. No i oczywiście dzisiaj opowiem Wam o Mani, dzisiaj będzie film wyłącznie właśnie o niej. Mam nadzieję, że się ucieszy, ponieważ jak mogłyście zobaczyć, bardzo <laughs> często pcha się przed kamerę, widzicie jej ogon, tudzież jakieś inne części włochatego ciała. Więc dzisiaj nakręcę, kręcę specjalnie na łóżku, gdzie sobie Mania właśnie leży. Mam nadzieję, że tutaj z nami zostanie, nigdzie nie pójdzie. No właśnie, i pierwsze może pytanie, jak się nazywa Twój zwierzak? No nazywa się właśnie, jak wiecie, Mania. Imię sama wymyśliłam, wybrałam spośród kilku, które, które jakby mi się podobały. Dosyć długo się zastanawiałam, pytałam się również na blogu czy na Facebooku dziewczyn, które z tych imion, które tam sobie wymyśliłam, najbardziej się podoba i właśnie chyba Mania miała najwięcej głosów i jakoś mi też bardzo do niej to imię pasuje. Drugie pytanie, jakie to zwierzę i jakiej jest rasy? No właśnie, bardzo często się mnie pytacie pod filmami, jakiej rasy jest Mania, a Mania jest po prostu zwykłym dachowcem, natomiast ma rzeczywiście dosyć nietypowe umaszczenie, umaszczenie typu Whiskas, czyli właśnie jest taka srebrno, e, srebrno-szara. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Co prawda ja szukając kota raczej szukałam czarnego <laughs> kota, e, bo, bo ze względu na sentyment do, do, e, do sadzy, czyli do, do kota, którego miałam przez osiemnaście lat, niestety w lutym Sadza zmarła. I właśnie ona była cała czarna i szukałam czarnego, ale jak zobaczyłam zdjęcie Mani, to po prostu od razu się zakochałam momentalnie i ona w ciągu dwóch dni znalazła się u mnie w domu. Trzecie pytanie, jak długo jest już z Tobą? Mania jest ze mną dokładnie od ósmego lutego dwa tysiące trzynastego roku. Wtedy skończyła dokładnie cztery miesiące i właśnie pani ze Zduńskiej Woli przywiozła mi ją do Łodzi i tak już Mania została. Właściwie brałam kota w ciemno, ale absolutnie nie żałuję, bo naprawdę wszyscy, wszyscy dosłownie zakochaliśmy się w niej od razu. Ja już mówię, po zdjęciu już byłam w niej zakochana. I no właśnie, jest ze mną od, od lutego, czyli jest ze mną teraz trzy miesiące. Natomiast powiem szczerze, że mam wrażenie, jakbym miała ją, nie wiem, co najmniej kilka lat i, i nie wyobrażam sobie już, żeby jej nie było, bo po prostu no jest, jest, w ogóle jest w domu jej pełno i po prostu my ją wszyscy po prostu uwielbiamy. Naprawdę nie wyobrażam sobie już, już żeby Mani z nami nie było. Czwarte pytanie, jak znalazł się w, w Twoim domu? Mania została znaleziona przeze mnie na Facebooku. Pani Ewelina dała ogłoszenie, <laughs> ogłoszenie właśnie, że ma do oddania właśnie taką koteczkę. Dała jej jedno zdjęcie i, i właśnie ja po tym zdjęciu się właśnie strasznie zakochałam. Dała ogłoszenie na profilu koty. Kołoć, no weź nie idź nigdzie, no nie możesz poleżeć.
Dała ogłoszenie na profilu Koty. Koty to jest chyba najbardziej popularny polski, właśnie taki polska strona na Facebooku o kotach, tam ma ponad sto tysięcy lajków. I właśnie tam często ludzie dają ogłoszenia o tym, że mają koty do oddania. Tak właśnie Manię znalazłam. No weź tam nie idź, no, nie możesz tu posiedzieć jeszcze, no. Pytanie, ile ma lat? No, Mania ma w tym momencie skończone siedem miesięcy. Czyli cały czas jeszcze jest kocim, kocim dzieckiem, chociaż już trochę podrośniętym, ale cały czas się zachowuje jak taki głupol. Szóste pytanie, co jest dziwnego w charakterze twojego zwierzaka? Ja bym powiedziała coś takiego, że generalnie Mania nie ma za bardzo <laughs> instynktu samozachowawczego. Czasami robi różne głupoty i po prostu jakby też nie zastanawia się nad tym. I ja na przykład, nie wiem, no nie, nie, nie puściłabym jej nigdy, nie wiem, samej na balkon, bo ja bym się bała, że ona po prostu sobie z niego wyskoczy i nie zdziwiłabym się, gdyby się tak stało. Bo po prostu, mówię, czasem nie myśli, <laughs> nie myśli nad tym, co robi, nie wiem, coś zwali, nie wiem, uderzy się gdzieś, spadnie i po prostu, no właśnie, to jest jej, jej tylko <laughs> wina. Tak samo na przykład jak byliśmy z nią niedawno na majówce na działce, to raz ją wypuściłam oczywiście pod moją opieką z domku. Kocie, uciekasz z kamery. Wypuściłam ją raz z domku, to dosłownie po pięć, pięciu minutach znalazła się już za furtką w lesie, mimo że nie znała nigdzie okolicy i tak dalej, więc a już, już, już ją niesie w ogóle gdzieś nie wiadomo gdzie i pewnie później miałaby <laughs> problem, żeby, żeby wrócić i pewnie, kurczę, chodziła i, i miauczała tylko. Taki, no to mówię, taki głupol straszny, więc to jest, <laughs> to jest śmieszne. Co jest jeszcze dziwne, tak jak widzicie, że ja tutaj mam dla niej patyczek kosmetyczny, na który ona sobie poluje i po prostu jak mam patyczek kosmetyczny na biurku, to, to Mania dosłownie po dwóch sekundach się na, tam pojawia i chce go, mm, chce go zabrać. Gdzie ty idziesz, co? Poza tym bardzo dużo tych wszystkich swoich zabawek, patyczków wpycha pod meble, czyli głównie pod, pod kanapę albo pod walizkę. Na przykład dzisiaj mój mężczyzna po raz drugi już pod kanapą znalazł mojego pendrive'a. Ciekawe, jak się tam znalazł. No właśnie, kot złodziej zabrał, leżał pendrive sobie na stole, bo wgrywałam film na laptopie i oczywiście buch, pendrive się znalazł pod kanapą. Siódme pytanie, co twoja relacja ze zwierzakiem dla ciebie znaczy? No oczywiście znaczy dla mnie bardzo dużo, bo zwierzak absolutnie tutaj, Mania jest członkiem pełnoprawnym rodziny i tak jak powiedziałam wcześniej, że nie wyobrażam sobie, żeby jej nie było. I tutaj Mania mnie traktuje jak swoją mamę i ja też traktuję ją jak swoje dziecko, czuję się za nią odpowiedzialna i tutaj staram się, żeby miała absolutnie wszystko co najlepsze, świadomie wybieram dla niej jedzenie.
Jakby najlepszy, nie wiem, zawsze ma najlepszy czysty piasek, ten silikonowy, bo on naj, najdłużej trzyma mm, zapach. Poza tym ma bardzo duży drapak, taki metr, ponad metr osiemdziesiąt tylko dla siebie i bardzo, bardzo go lubi. I teraz mnie właśnie drapie. No i tutaj jakby no Manię, Manię absolutnie kocham i tutaj no mówię, jest, jest dla mnie i dla nas wszystkich tutaj, i dla mojego faceta również bardzo, bardzo ważna i wypełnia nam <laughs> dużą część dnia, gdy jesteśmy w domu, czy właśnie zabawy z nią, czy głaskanie jej, pieszczenie, mówienie do niej, albo patrzenie po prostu na to, co ona tam robi. Najmilsze wspomnienie związane z twoim zwierzakiem. No cóż, mam Manię trzy miesiące, więc jakby tutaj tych wspomnień nie jest aż tak dużo, nie oszukujmy się. Szczególnie, że Mania głównie spędza, spędza w domu czas tutaj. Więc tak naprawdę ciężko mi powiedzieć. Powiedziałam, że każdy dzień dla mnie z Manią jest, jest wyjątkowy. Codziennie robi coś śmiesznego i po prostu ja uwielbiam nawet na nią patrzeć, jak śpi, bo śpi też strasznie uroczo, albo wyciąga się, robi dziwne pozy, tutaj nogi, łapy zwisają w ogóle. Nie, no jest po prostu przeurocza i mówię, każdy dzień z nią jest, jest moim zdaniem naprawdę wyjątkowy, ciężko wyróżnić jakiś, jakiś tam konkretny moment. Jak nazywasz swojego zwierzaka? E, cóż, no Mania, Maniek, e, kocur, kocurro często, e, sierściuch, e, zbój często, e, nie wiem, e, jak jeszcze nazywam. Często mówię do niej prosiaku, gdy się, gdy się źle <laughs> zachowuje, e, więc e, o, no. E, właśnie, o, o. Patyczek po prostu to jest najlepsza zabawka, naprawdę. Jak nie macie kasy na zabawki dla kota, to wystarczy kupić duże pudełko patyczków kosmetycznych i proszę bardzo, kot po prostu jest zachwycony i każdą ilość potrafi mi tych patyczków wyprowadzić. E, no, mój kocurro piękny, tak? Kocurro, kocurek, mimo że Mania jest kicią, ale, ale jakoś tak bardziej wolę do niej mówić kocurro, tak? No właśnie mój, mój taki łobuziak. O, łobuziak to jest też bardzo często, bo ona jest takim, takim jest kocim, kocim łobuzem, jest takim e, kocim e, nastolatkiem po prostu, który ro, robi często <laughs> różne głupoty, a jest przez to mega, mm, mega śmieszny. No, już dłużej widzę, że mi się Mani tutaj nie udało utrzymać, więc to by było na tyle. Zresztą na wszystkie pytania już odpowiedziałam. Mania w tym momencie maltretuje moją e, torbę filcową. Mania, kić, kić, przestań.
Walnęła się na mojej torbie filcowej, którą mam na zakupy. No, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i że czegoś więcej się o niej dowiedziałyście. Na pewno jeszcze w moich filmach będzie się pojawiać, bo często po prostu nawet nie jestem w stanie temu zaradzić, bo jak wypędzam Manię z pokoju, gdy chcę nagrać, to po prostu za, co za sekundę mam drapanie i miauczenie cały czas pod drzwiami, bo Mania jest strasznie uparta i po prostu jak ona coś chce, no to po prostu będzie jęczeć, drapać, nie wiem, robić coś, żeby tylko jakby móc zrobić, co ona sobie ubzdurała, typu jak chce, żeby nie, nie było jej akurat w tym momencie na moim biurku, zdejm- mogę ją zdejmować dziesięć razy, <laughs> a i tak kot za, co sekundę będzie z powrotem wskakiwał, nieważne czy będę na nią krzyczeć, czy nie będę krzyczeć, to ona i tak będzie na tyle uparta, żeby zrobić to, co zamierza. Teraz jeszcze pokażę się z, z Manią trochę bliżej, tak. Mania w ogóle jest kotem, który bardzo dużo e, mruczy, jak tylko się ją weźmie na ręce, pomizia, to Mania już od razu mruczy, a, albo w ogóle mruczy sama z siebie. E, no i sporo też miauczy, co prawda teraz miauczy dużo mniej niż kiedyś miauczała na szczęście, e, ale generalnie lubi, lubi gadać, lubi wypowiedzieć się e, na tematy, <laughs> które, które uważa za stosowne. Więc Mania się z Wami żegna, bohaterka dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do następnego razu. Pa, pa! Mania, no chodź tutaj. Nie idź tam. Mania, nie idź nigdzie, no. Nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, zostań tu ze mną, co? Tyle siedzisz na moich kolanach, nie możesz tutaj posiedzieć? Możesz? No właśnie. Nie. Poczekaj, jakiś patyczek ci dam. Czekaj, damy patyczka kotowi. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? No weź się połóż tu. Siódme pytanie. Co twoja relacja ze zwierzakiem dla ciebie znaczy? Kocie, no.